Rywal. To Gigi. To dzięki tobie nasza drużyna wygrała, a przecież zespół Naismith uważany jest za najlepszy. Jesteś bohaterem naszej szkoły.
Che io sarei l'eroe della scuola.
Ja miałbym być bohaterem?
<laughs> Datemi una penna, ragazze, che vi accontenterò tutte.
Dajcie pióro, a będziecie zachwycone.
Oh, non spingere, ecco qua.
Nie pchać się.
Avanti la prossima.
To dla ciebie.
Tieni, adesso tocca a te.
Następna.
Com'è vanitoso.
Strasznie jest zarozumiały. Widzę, że nie wszystkie macie białe majteczki.
Ragazze, vedo che portate tutte le mutandine bianche, ma se volete la mia modesta opinione, quelle rosa sono di certo le più graziose.
Pozwólcie, że powiem, co myślę. Najładniejsze są różowe.
E che cosa ci fai?
Co ty wygadujesz?
Non lo sai che tutte le ragazze di questo mondo dovrebbero portare le mutandine bianche?
Wszystkie dziewczyny na świecie powinny nosić białą bieliznę.
Ti sbagli, quelle rosa sono le migliori.
Mylisz się, różowe są najlepsze. Nie,
No, le bianche.
No, le rosa,
nie, białe, różowe.
Bianche, bianche.
rosa, rosa.
Incominciano le lezioni.
Trzeba iść na lekcję.
Tutte le ragazze ti saranno contro.
Wszystkie są przeciw tobie.
Eh, non essere invidioso, se tu fossi un idolo come me, le ragazze non ti avrebbero lasciato solo.
Nie bądź zazdrosny, gdybyś był ich idolem, nie zostawiłyby cię.
Senti, mio caro, il rosa è il mio colore preferito.
Posłuchaj, kolor różowy jest najładniejszy, a ja twierdzę, że biały.
Invece io dico il bianco e nessun altro colore.
Biały.
Bianco, bianco, bianco.
Biały.
Rosa, rosa.
Różowy.
Bianco, bianco.
Biały.
Rosa, rosa e rosa.
Bianco, bianco.
Rosa, rosa.
Niebieski. Niebieski.
<laughs> Io sono così conosciuto che tutte vogliono il mio autografo, sia quando esco da scuola sia alla mensa.
Jestem tak znany, że wszystkie chcą mieć mój autograf. Polują na niego w szkole, w stołówce.
Non so proprio come fare.
Nie wiem, jak sobie radzić.
Mi corrono dietro dappertutto queste ragazze.
Nie dają mi spokoju.
<laughs>
Przestań łgać.
Adesso smettila di raccontare bugie.
È tutto vero, te lo assicuro, ah.
To prawda, zapewniam cię, Anno.
Non ne sono affatto convinta.
Nie przekonałeś mnie.
La conosco, quando fa così non dice la verità.
Znam ją, wcale nie mówi teraz prawdy.
E invece sì, anche lei pensa che io dica bugie.
Ona też uważa, że kłamiesz.
<laughs> Adesso capisco perché le ragazze non ti possono vedere, Salomone.
Już wiem, czemu nie masz powodzenia. Jesteś brzydki i niemiły.
Sei brutto e antipatico. Tu non puoi capire i sentimenti delle ragazze.
Nie rozumiesz kobiet. Co ty gadasz?
Ma sì, i loro sentimenti, capisci, Salomone?
Tak, nie rozumiesz. Anna jest zazdrosna.
Anna è gelosa, questa è la verità.
Taka jest prawda.
Che cosa hai detto?
Coś ty powiedział?
Oh, santo cielo, mi ha sentito.
Co teraz będzie?
Che cosa hai detto che sono gelosa di te?
Co powiedziałeś?
Come ti permetti?
Że jestem zazdrosna, jak śmiesz?
Beh, beh, ho solo detto che ti arrabbi appena ti dico la verità, ecco tutto.
Mówiłem tylko, że denerwujesz się, kiedy mówię prawdę.
Questo non lo
Nieprawda.
Oh, forse è tempo che chiariamo il nostro rapporto sentimentale una volta per tutte, che ne dici?
Może to odpowiednia chwila na wyznanie sobie uczuć.
Come ti permetti di dire questo?
Na co ty sobie pozwalasz?
Eh, io vorrei soltanto sapere se mi vuoi un po' di bene oppure no.
Chciałbym wiedzieć, czy mnie lubisz.
Mi dai un bacino?
Pocałuj mnie.
Oh.
Scusate, vi disturbo?
Przeszkadzam?
Che cosa c'è, mamma?
Co się stało?
C'è un ragazzo molto buffo qui fuori che sta aspettando.
Przed domem jest jakiś zabawny chłopiec.
Un ragazzo buffo.
Zabawny?
Ah, che cosa ci fai ancora qui?
Co tu robisz? Nie twoja sprawa.
La cosa non ti riguarda, bella.
Ehi, Tomato!
Tomato.
Eh? Vuoi qualcosa da me? Ma tu, tu, tu lo conosci?
Chciałeś coś? Znasz go?
Certo, il preside me l'ha presentato oggi alla fine della scuola.
Jasne. Przedstawił mi go dziś pan dyrektor.
Il preside, perché?
Dyrektor? Dlaczego?
Perché così...
Dlatego.
Io voglio sapere che cosa fai qui da queste parti.
A co ty tu robisz?
Eh, tu devi sapere che Anna e io viviamo insieme, chiaro?
Musisz wiedzieć, że mieszkamy razem z Anną, jasne?
Ascoltami bene, Gigi, non devi trattarmi come se fossi tua moglie, inteso?
Posłuchaj uważnie, nie traktuj mnie jak żony, zrozumiano?
Non sono il primo a dirtelo che è un brutto carattere.
Od razu widać, kto ma paskudny charakter.
Chi io?
Kto, ja?
<laughs> Sì, e adesso sappi che sono venuto a portare questa dama.
Tak, daj mi pokazać, co przyniosłem. Różowe majteczki.
Mutandine rose.
Benvenuta tra le ragazze in rosa.
Witaj w klubie zwolenniczek koloru różowego.
No, Anna deve indossare solo mutandine bianche, chiaro?
Ona nosi tylko białe, jasne?
Questo lo dici tu perché sei uno senza gusto.
Tak twierdzisz, bo nie masz gustu.
E Salomone, secondo te sono meglio le mutandine bianche o rosa?
A według ciebie, jakie są ładniejsze, Salomonie? Ja uważam, że Annie dużo ładniej w białych.
Giusto, io e te andiamo d'accordo.
Właśnie, jesteśmy zgodni. Jasne.
Il bianco è il colore per Anna e non il rosa, capito?
Annie pasuje tylko biały kolor.
Io dico rosa, rosa e rosa.
A według mnie różowy.
Bianco! Adesso basta per questa storia, sei davvero ridicolo.
Dość tych awantur. Jesteś śmieszny.
Grazie per il regalo, Tomato.
Dziękuję ci za prezent. Bardzo mi się podoba.
Terrò le tue mutandine.
<laughs>
Vi siete dimenticati che domani abbiamo una partita con quelli della Conan?
Zapomnieliście, że jutro gramy z Conan? Spójrz na piętnastkę.
Cos'hai, La febbre pestilenziale?
Co ci jest? Masz gorączkę?
Mm? Sei davvero un tipo strano.
Dziwny jesteś. Co powiedział?
Non ho capito niente.
Nic nie zrozumiałem.
Ah, eccovi qua, ragazzi.
A, tu jesteście.
Vi presento un nuovo giocatore.
Przedstawiam wam nowego zawodnika.
Nuovo giocatore.
Nowego zawodnika?
Sì, vieni qua, Tommaso.
Tak, chodź, Tomato.
Ah, ancora tu!
Znowu ty?
Dimmi che cosa hai detto ad Anna!
Co powiedziałeś Annie?
Chi credi di essere?
Co to ma być? Tak się wita nowych?
È così che si accoglie un nuovo arrivato in questa scuola?
Se è necessario spiegare tutto nei dettagli, allora dico solo che mio padre è il loro preside e mi sembra sufficiente.
Jeśli chcecie znać szczegóły, mój ojciec jest waszym dyrektorem. Tyle powinno wam wystarczyć.
Il preside?
Dyrektor?
Così tu sei il figlio del signor Tomato.
Jesteś synem pana Tomato?
Adesso sappiate un'altra cosa.
Słuchajcie, mój ojciec słucha wszystkiego, co mówię.
Mio padre ascolta tutto quello che gli riferisco.
Jeśli ktoś chce mnie zrobić w konia, źle na tym wyjdzie.
Così se c'è qualcuno che vuole fare il furbo con me, la pagherà cara. <laughs> Mi pare che abbiate capito tutti quanti.
Chyba wszyscy zrozumieli. Będziemy się dobrze starać.
Se non vuoi essere cacciato via dalla scuola, sta attento a come parli.
Uważaj, co mówisz, jeśli nie chcesz wylecieć.
Panie Gloria i Anna, pan dyrektor prosi. Mogą panie iść?
Oh, sì, certo, veniamo subito.
Naturalnie, już idziemy.
Ehi, capitano, io voglio essere un giocatore titolare.
Chcę zostać w zespole. Zwariowałeś?
Tu sei matto, oltre ad aver osato dare un bacio d'Anna, vuoi anche essere un giocatore titolare, brutto imbroglione, come ti permetti?
Dopominasz się o pocałunek Anny i do tego chcesz wejść do podstawowego składu. Co ty sobie wyobrażasz?
Devi sapere, mio caro, che Anna è già mia.
Musisz wiedzieć, że Anna jest już moja.
Ah!
Cosa dice?
Co pan mówi? Pański syn ma grać w zespole?
Fare di vostro figlio un titolare?
Musicie to jakoś załatwić.
Mi dispiace, non è possibile.
Niemożliwe.
Se lo facessi tutti si lagnerebbero.
Wszyscy by się obrazili. Dlatego właśnie potrzebuję waszej pomocy.
Signorina, cerchi di fare qualcosa.
Proszę spróbować coś zrobić.
Io farei molto per vedere i giocatori, invece, va bene?
Trzeba przekonać innych zawodników. Jest pani bardzo miła, Anno. A pani niech się postara.
Cercherò di farlo.
Spróbuję.
Aiuti Tomato, signorina Gloria.
Proszę pomóc małemu Tomato. Nie podobasz mi się, Gigi.
Senti, Gigi, non mi piaci, sei troppo depresso per i miei gusti.
Jesteś zbyt przygnębiony i twój nastrój udziela się całej drużynie.
E poi lo trasmetti a tutta la squadra.
Senti, capitano, io sono terribilmente depresso, ma come si può giustificare l'entrata di Tomato nella squadra come giocatore titolare?
Racja, kapitanie, jestem przygnębiony. Dlaczego Tomato wszedł do zespołu? To niesłychane. Nie zniosę tego.
È proprio un'indecenza.
To niesprawiedliwe.
Io non posso sopportarlo, è davvero un'ingiustizia, ecco.
Straszy nas swoim tatusiem i grozi, że będzie szpiegował.
Solo perché lui è il figlio del preside e ci minaccia continuamente di fare la spia.
A my się mamy zgodzić, żeby u nas grał?
Noi dobbiamo accettarlo come giocatore titolare, che schifo.
Non fare così.
Dosyć, Gigi. Są jeszcze inne powody.
Devi sapere che c'è un'altra.
Basta, Thomas.
Wystarczy, Tomas.
E anche a te devo dirti una cosa, tu non sei meglio di lui, gli stai sempre vicina perché è il figlio prediletto del preside.
Powiem ci coś. Nie jesteś lepsza od niego. Trzymasz z nim, bo to dyrektorski synek.
No, non è.
To wcale nie tak.
La difesa dei Conan non è forte, così ragazzi potete usare la mia tattica senza alcuna difficoltà.
Obrona zespołu Conan nie jest silna. Możecie więc zastosować proponowaną przeze mnie taktykę. Oto sposób postępowania. Drogę torujemy sobie następująco. Gdy do nas podbiega, rzucamy się do przodu. Biegniemy do kosza i jeśli napotkamy przeciwnika, unikamy go. Jeśli jest ich dwóch, robimy to samo, bez obawy. A gdy już jesteście pod koszem, oddajecie celny strzał. Widzicie, jakie proste?
Ora dovete ascoltarmi bene, voglio fare qualche cambio all'inizio e sappiate che rimpiazzerò Gigi con Tomato, ecco gli ordini.
Słuchajcie uważnie, chcę wprowadzić pewne zmiany. Tomato zastąpi teraz Gigi. Co?
Cosa? Ah. Oh. No, questo non ci voleva, vogliono farmi impazzire.
Tego już za wiele, zwariuję.
Uh, e non cercare di consolarmi, Anna, anche tu sei la causa di tutto questo, traditrice.
Nie próbuj mnie pocieszać, Anno, to twoja wina. Zdrajczyni.
Błazen.
Coraggio, Tomato, vai benissimo così, bravo!
Odwagi, Tomato, świetnie, brawo!
Tomato, un altro tiro così!
Jeszcze jeden. Prawdziwy mistrz.
Sì, signor Preside.
Racja, proszę pana.
Adesso vi voglio mostrare un tiro splendido.
Teraz dopiero wam pokażę. Podaj piłkę.
Sta zitto, vuoi che ti faccia espellere?
Cicho, bo każę cię wyrzucić.
Adesso ti faccio vedere io.
Teraz zobaczysz.
Pista!
Szkoda.
Credo di aver tirato un po' troppo alto.
Chyba trochę za wysoko. Nie życzę sobie żadnych indywidualnych akcji. A chcesz wylecieć ze szkoły?
Zitto, vuoi che ti faccia espellere? Senti, capitano, c'è sempre una prima volta per tutti, sei d'accordo?
Każdemu może się czasem coś nie udać, prawda? Kapitanie?
Forza!
Naprzód!
Cercano di lasciarmi da parte.
Chcą odsunąć mnie od gry.
Ehi, volete essere buttati fuori da scuola?
Hej wy, chcecie wylecieć ze szkoły? Daj mi biec! Do ciebie, mały Johnie.
Ecco, la palla è la sua adesso.
No tak, teraz on ma piłkę.
Questo si chiama colpo tulipano.
Oto rzut tulipan. Synu. Naprzód, tutaj. Uważaj, piłka.
Adesso vi
A teraz super ekspresowe.
Ora vi faccio vedere questo.
Spójrzcie.
Perché hai bloccato il mio tiro?
Przeszkodziłeś mi, wyrzucam cię ze szkoły.
Sei espulso dalla scuola.
Ehi, Salomone, non riesco più a sopportarlo, quel brutto tipo.
Nie mogę go już znieść, Salomonie. Ja też, zrób coś.
Tocca a te, Gigi, fatti sotto!
Twoja kolej, Gigi, tylko sprytnie.
Fallo per Steve.
Tak jest.
Ah, sì, signorina Gloria.
Entra in campo, svelto!
Szybciej ruszaj się.
Gigi, buona fortuna!
Powodzenia.
Gigi.
Teraz mamy w zespole dwóch rozrabiaków. Zaraz coś się stanie.
Ti farò vedere io chi di noi due rimarrà in squadra.
Zobaczysz, który z nas zostanie w drużynie.
Ah!
Zaraz, a co by było, gdyby Gigi i Tomato pozabijali się nawzajem?
Spostati!
Odsuń się, bo wywalę cię ze szkoły.
Io ti farò cacciare dalla scuola.
Non parlarmi così che divento nervoso.
Nie mów tak, bo się zdenerwuję.
Gigi, a te!
Podaję do ciebie, Gigi.
No!
Guardate questo tiro stupendo.
Spójrzcie na to wspaniałe uderzenie.
Oh, oh. Fa il gambetto, eh?
Podstawiłeś mi nogę.
Dimmi, vuoi batterti con me?
Chcesz się bić? Czemu nie?
Ma che diavolo state facendo voi due?
Co wy wyprawiacie?
Ah!
Mały Johnie?
Piccolo John!
La palla è di nuovo su, adesso faccio il mio colpo alla turbina celeste.
Leci piłka, pora na mój podniebny rzut.
E io ti faccio vedere il mio.
Nie, to ja ci pokażę mój.
Ti faccio espellere dalla scuola.
Wylecisz ze szkoły. Nigdy nie przestaną. To wariaci.
Ah! Ah!
Koniec pierwszej połowy.
Spiegami che cosa devo fare.
Wyjaśnij mi, co ja mam robić.
Adesso sentimi bene, Gigi.
Słuchaj uważnie.
La ragione per cui Tomato gioca non è perché abbiamo paura di essere espulsi dalla scuola o per far piacere al preside, c'è dell'altro.
Tomato gra nie dlatego, że boimy się wyrzucenia ze szkoły albo że chcemy przypodobać się dyrektorowi. Jest inny powód.
Gigi, devo dirti la verità.
Powiem ci prawdę, on jest bardzo chory.
Tomato è molto ammalato, sai.
Ammalato.
Chory?
Sì, e per questo l'altro giorno il preside ci ha chiamato e ci ha chiesto di far giocare il proprio figlio.
Tak. Dlatego dyrektor poprosił nas o wzięcie go do zespołu.
Voleva soddisfare un suo sogno almeno una volta, lo capisci?
Chciał spełnić marzenie syna, rozumiesz?
E lo disse anche piangendo.
Prosił nas ze łzami w oczach.
Nessuno tranne la signorina Gloria, sì, e anche Anna e qualche giocatore conosce la verità, ma ora lo sai anche tu.
Nie mów nic pani Glorii, że ty również o tym się dowiedziałeś.
Una brutta malattia.
Wstrętna choroba.
Gigi, ascoltami bene.
Posłuchaj, Gigi.
Noi vogliamo dare a Tomato l'impressione di essere un gran giocatore e lui potrà ricordare con felicità ogni momento di questa partita, lo capisci?
Chcemy, by Tomato myślał, że świetnie gra. Żeby miał miłe wspomnienia z tego meczu, rozumiesz?
Non volevamo dirtelo, ma adesso che lo sai tu continua a giocare come prima, altrimenti lui se ne accorge.
Nie chcieliśmy ci o tym mówić, ale teraz graj dalej, jak gdyby nigdy nic, bo inaczej Tomato domyśli się.
Una brutta malattia, eh?
Wstrętna choroba.
Adesso conosci la verità, Gigi.
Teraz znasz prawdę.
Questa è l'ultima occasione di Tomato.
To dla niego ostatnia okazja.
E io cosa c'entro? Perché dovrei aiutarlo proprio io?
Dlaczego właśnie ja mam mu pomagać? Bo jest chory.
Ti ho detto che è malato e per questo non potrà più giocare a pallacanestro e noi dobbiamo aiutarlo.
Później nie będzie mógł grać. Trzeba mu pomóc.
Non mi importa se lui è malato.
Nic mnie to nie obchodzi. Też jestem chory.
Anch'io soffro di vermi e di mal di denti.
Bolą mnie zęby, mam robaki i zwichniętą nogę.
E poi ho anche la caviglia slogata.
Ciągle ten Tomato.
Sempre Tomato. Mi sento le picconate in bocca.
Coś mnie kłuje.
Anch'io ho male e nessuno mi vuole capire, ecco.
Też jestem chory i nikt się nie lituje.
Senti, Gigi, la malattia di Tomato è diversa, lo
Choroba Tomato to zupełnie co innego.
Lo
capisci questo?
Wiem, a moje zęby?
so, ma i miei denti. Lui forse non ha i denti che gli fanno male.
Jego pewnie nie bolą.
E poi so che può essere facilmente operato senza tante storie.
A poza tym może dać się zoperować. Znam się na tym.
Mi sono informato bene io.
Un vero egoista.
Prawdziwy egoista.
Come lo capisco?
Świetnie go rozumiem.
Zaczynamy drugą połowę.
Ma cosa fate voi due?
Co jest?
Partecipate al gioco?
Zaczniecie wreszcie grać?
Se cominciamo così si mette subito male.
Takie zachowanie obróci się przeciwko nam.
È un vero peccato, abbiamo la difesa debole e così perderemo la partita.
Wielka szkoda. Przez słabą obronę na pewno przegramy.
Gigi sarebbe la nostra ultima risorsa, ma finché litiga con Tomato non possiamo far niente.
Gigi to nasza ostatnia szansa, ale nic nie zrobi, póki kłóci się.
Signorina Gloria,
Pani Glorio, niech pani tak nie siedzi.
non stia lì immobile, deve prendere una decisione, altrimenti sarà la fine.
Trzeba coś postanowić, bo inaczej koniec z nami.
Signorina Gloria, faccia qualcosa, non perda tempo.
Proszę nie tracić czasu.
Al. Gigi, devi sapere che la signorina Anna è innamorata di te, di nessun altro.
Gigi, Anna kocha tylko ciebie, nikogo innego.
Cari compagni, adesso vi faccio vedere questo tiro, il famoso tiro Z!
Przyjaciele, oto słynny rzut o nazwie Z.
Lascia stare quella palla, io non ti farò fare canestro.
Zostaw piłkę i tak nie pozwolę ci wrzucić jej do kosza.
Oh.
<laughs> Che ve ne pare? Sei riuscito finalmente?
No jak, udało mi się, prawda? Synku, miał szczęście.
Vabbè, lui è stato solo fortunato, ma adesso gli farò vedere uno dei miei.
Ja wam teraz pokażę.
Oh, Gigi, finalmente hai capito tutto.
Wreszcie zrozumiałeś.
Prima tu fingevi di odiarlo e ora hai permesso che lui facesse canestro, anzi lo hai aiutato.
Udawałeś nienawiść, a pozwoliłeś mu wykonać rzut. Jesteś bardzo dzielnym chłopcem.
Sei davvero un gran bravo ragazzo.
Stai buono e lasciami giocare.
Daj mi grać.
Non è vero, Gigi non voleva aiutarmi.
Gigi wcale nie zrobił tego dla Tomata. To moje słowa wywołały w nim złość.
Sono state le mie parole che hanno provocato la sua rabbia contro Tomato.
Wykorzystałam jego nienawiść do rywala i zdobyliśmy punkt.
E così, giocando sull'odio, ho ottenuto l'effetto desiderato e abbiamo fatto il punto.
Pomogło mu jego uczucie do Anny.
L'affetto di Gigi per Anna gli ha aperto gli occhi.
Gigi wbrew sobie pomógł Tomato.
E Gigi si è trovato ad aiutare Tomato senza volerlo. Grande la potenza dell'amore e la delicata e splendida tattica creata dal mio cervello straordinario.
Wielka jest potęga miłości i siła taktyki powstałej w mym nadzwyczajnym mózgu.
Gli stratagemmi sono un misto di amore e di odio e portano alla vittoria.
Podstęp wykorzystuje miłość i nienawiść i prowadzi do zwycięstwa.
Sono stata io a mettere Gigi in questo stato d'animo.
To ja wpłynęłam na Gigi. O kobieca inteligencjo!
È l'intelligenza femminile, quando vuole supera di gran lunga quella dei maschi.
Jak bardzo przewyższasz intelekt mężczyzn.
Questa è la nostra psicologia che, messa al servizio della pallacanestro, ci fa ottenere risultati davvero eccezionali.
Nasz rozum wykorzystany dla koszykówki dokonuje zadziwiających rzeczy.
Sta per finire la partita e manca solo un punto.
Już blisko końca, brakuje jednego punktu. Jeszcze trochę, brawo Tomato, jesteś mistrzem.
Prendi questo.
To dla ciebie.
Capace!
Sei un tipo insopportabile.
Ty ofiaro.
E io ti faccio cacciare dalla scuola!
Sei un prepotente.
Hanno rotto la difesa avversaria.
Złamali obronę przeciwnika.
Yeah.
Koniec spotkania.
Li abbiamo battuti.
Wygraliśmy.
Io sono stato, sono stato io.
Pokonaliśmy ich. To ja, ja to zrobiłem. Brawo, synku. Zdobyłeś zwycięski punkt.
Ah!
Tomato.
Tomato, come stai?
Jak się czujesz? Słabo ci?
Non ti preoccupare, papà, passerà presto.
Nie martw się, zaraz przejdzie.
Grazie.
Dziękuję wam wszystkim. Teraz mój syn może jechać do szpitala w Kanadzie, a potem wróci do nas cały i zdrowy.
Che lo aspetta per curarlo e farlo ritornare sano e salvo.
Ho sentito che là c'è una squadra molto importante, la più forte.
Podobno mają tam bardzo silną drużynę. Na pewno poproszą mnie, bym z nimi grał.
Sono sicuro che verranno a chiedermi di giocare.
Wezmę udział w Mistrzostwach Świata.
Voglio partecipare ai campionati mondiali.
Questo scherzo me lo pagherai caro!
Drogo mi za to zapłacisz.
Quel ragazzo è così pieno di vita che sono sicura guarirà presto.
Jest tak pełen życia, że na pewno wyzdrowieje. To było zaskoczenie, kiedy krzyknęła pani na cały głos, że go kocham.
Signorina Gloria, mi ha sorpresa prima quando ho gridato forte a Gigi che lo amavo.
Aż się zaczerwieniłam.
Mi ha fatto arrossire.
To znaczy, że ci się nie podoba?
Vuoi dire che non ti piace?
Non è questo, ma il fatto è che io sono più alta di lui e me ne vergogno tanto.
Nie o to chodzi. Niezbyt ładnie ostatnio zachowywałam się w stosunku do niego i bardzo się wstydzę.